Płacisz w szkółce $50 za drzewo owocowe, które w swoich pierwszych prawdziwych zbiorach daje 20 funtów jabłek. A potem patrzysz, jak to samo drzewo marnieje przez lata, rodząc coraz mniej owoców i wypuszczając coraz większe gałęzie. Aż w końcu, pewnej zimy, przychodzi ciężki śnieg i rozłupuje główny szkielet drzewa dokładnie na pół. Ponieważ nikt nie nauczył cię tej jednej umiejętności, która odróżnia drzewo karmiące twoją rodzinę przez 30 lat od drzewa, które po 5 latach staje się drewnem opałowym. Tą umiejętnością jest zimowe przycinanie. Jeśli nie przytniesz tych 7 drzew owocowych w styczniu, metodą, której John Seymour nauczył tysiące samowystarczalnych ogrodników w Anglii, spędzisz następną dekadę kupując owoce w supermarkecie, podczas gdy twój ogród będzie pełen masywnych, nieproduktywnych drzew, które wyglądają imponująco, ale nie dają prawie nic. Tu nie chodzi o to, żeby twoje drzewo ładnie wyglądało. Chodzi o zrozumienie biologii tego, jak drzewo owocowe rozdziela energię między wzrost a owocowanie. Jeśli zrobisz to źle, drzewo za każdym razem wybierze wzrost, bo to właśnie robią drzewa w naturze. Rosną wysokie i szerokie, aby walczyć o światło słoneczne i produkują tylko tyle owoców, by się rozmnożyć. Dzika jabłoń w lesie rodzi może 50 jabłek rocznie rozrzuconych na 30 stopach gałęzi, do których nie dosięgniesz. Tymczasem odpowiednio przycięta jabłoń w przydomowym ogrodzie rodzi 200 jabłek rocznie na gałęziach, z których owoce możesz zbierać prosto z ziemi. Jedyną różnicą między tymi dwoma drzewami jest to, że jedno było przycinane co roku późną zimą metodą, która przekierowuje energię drzewa z tworzenia drewna na tworzenie owoców. Prawdziwym powodem, dla którego przycinasz drzewa owocowe w styczniu, jest potrojenie zbiorów następnego lata. I to działa dzięki czemuś, co Seymour wyjaśnił w swojej książce, a co większość nowoczesnych poradników ogrodniczych całkowicie ignoruje. Zimowe i letnie przycinanie mają odwrotny wpływ na drzewo owocowe. Jeśli wykonasz oba w odpowiednim czasie i we właściwy sposób, możesz zmienić przeciętne drzewo w fabrykę owoców. Oto co mówi Seymour, cytuję bezpośrednio ze strony 100 książki Nowy samowystarczalny ogrodnik. Istnieją trzy podstawowe powody przycinania drzew. Po pierwsze, aby usunąć uszkodzone, chore i niefortunnie rozmieszczone gałęzie. Po drugie, aby nadać drzewu kształt ułatwiający uprawę. I po trzecie, aby zwiększyć plony i poprawić ich jakość.
To właśnie na tym trzecim powodzie skupiamy się dzisiaj. Większość przydomowych drzew owocowych jest po prostu nieproduktywna. Powodem tej nieproduktywności jest to, że wkładają całą swoją energię w budowę nowego drewna zamiast w produkcję owoców. Drzewo numer 1 to jabłoń. Seymour nazywa ją zdecydowanie najważniejszą rośliną sadowniczą klimatów umiarkowanych. Jeśli masz miejsce tylko na jedno drzewo owocowe w swoim ogrodzie, powinna to być jabłoń, ponieważ jabłka dobrze się przechowują. Plonują obficie i reagują na przycinanie lepiej niż niemal każde inne drzewo owocowe. Oto jak przycinać jabłoń w styczniu, aby potroić zbiory. Zaczynasz od wycięcia wszelkich martwych lub chorych gałęzi gładko przy konarach, z których wyrastają. Następnie wycinasz wszystkie gałęzie skierowane do wnętrza drzewa, ponieważ nigdy nie otrzymają one wystarczającej ilości światła, by wydać dobre owoce, a tworzą zatłoczony środek, który zatrzymuje wilgoć i sprzyja chorobom. Po usunięciu martwego drewna i gałęzi rosnących do wewnątrz musisz uformować szkielet. Szkielet to główna struktura drzewa utworzona przez przewodniki, czyli duże gałęzie wyrastające bezpośrednio z pnia. Seymour twierdzi, że najlepszym kształtem dla przydomowej jabłoni jest to, co nazywa szkieletem w kształcie choinki lub piramidy. Powodem tego kształtu jest to, że krótkie gałęzie piramidy rzadziej łamią się pod ciężarem owoców, śniegu lub lodu niż długie, rozłożyste gałęzie korony pucharowej. Aby stworzyć ten kształt piramidy, przycinasz każdy przewodnik nad pąkiem skierowanym na zewnątrz. To kluczowe. Zawsze tniesz ćwierć cala nad pąkiem, który jest skierowany w stronę, w którą chcesz, aby podążył nowy wzrost. Jeśli chcesz, aby gałąź rozrosła się na zewnątrz od środka drzewa, tniesz ją nad pąkiem skierowanym na zewnątrz. A jeśli chcesz zapobiec zbyt szerokiemu rozrastaniu się drzewa, tniesz ją nad pąkiem skierowanym do góry. W ten sposób kontrolujesz kształt drzewa rok po roku. Czas tego przycinania jest absolutnie krytyczny. Seymour mówi, że to silne cięcie powinno być wykonywane późną zimą, jednak nigdy przy temperaturze niższej niż 20 stopni Fahrenheita, czyli 7 stopni Celsjusza, ponieważ jeśli przycinasz, gdy jest zimniej, rany nie zagoją się prawidłowo i ryzykujesz śmierć gałęzi, a nawet całego drzewa. Drzewo numer 2 to grusza. Grusze przycina się niemal identycznie jak jabłonie, stosując ten sam piramidalny szkielet i ten sam termin późnozimowy. Jednak grusze mają tendencję do silniejszego wzrostu niż jabłonie, co oznacza, że wkładają jeszcze więcej energii w tworzenie drewna, a mniej w owocowanie, jeśli ich nie kontrolujesz. W przypadku grusz musisz więc stosować bardziej agresywne cięcie zimowe w ciągu pierwszych kilku lat, aby ustalić kształt szkieletu.
Kiedy drzewo osiągnie dorosły rozmiar, co następuje zazwyczaj po około 4 latach, ograniczasz cięcie zimowe do minimum. To kluczowa zasada, którą podkreśla Seymour. Im mocniej przycinasz drzewo zimą, tym szybciej będzie ono rosło. Ale drzewo, które szybko rośnie, nie produkuje owoców. Kiedy więc twoja grusza osiągnie pożądany rozmiar i kształt, przechodzisz na bardzo lekkie cięcie zimowe i polegasz na cięciu letnim, aby pobudzić owocowanie. Drzewo numer 3 to śliwa. Śliwy to owoce pestkowe, co oznacza, że mają dużą pestkę w środku zamiast gniazda nasiennego z nasionami, jak jabłka i gruszki. Owoce pestkowe wymagają nieco innego podejścia do przycinania, ponieważ są bardziej podatne na chorobę zwaną srebrzystością liści, która wnika przez rany po cięciu. Zatem w przypadku śliw przycinanie wykonuje się późną zimą, podobnie jak u jabłoni i grusz, ale rany należy natychmiast zamalować maścią ogrodniczą lub dowolną farbą olejną, aby zabezpieczyć je przed infekcją. Śliwy mają również tendencję do wytwarzania wielu wilków, czyli długich, prostych, silnych pędów, wyrastających u podstawy drzewa lub z głównego pnia. Te pędy nigdy nie wydadzą owoców. Musisz więc wycinać je gładko przy pniu każdej zimy, inaczej przejmą kontrolę nad drzewem. Drzewo numer 4 to czereśnia. Czereśnie to również owoce pestkowe, więc wymagają takiego samego zabezpieczania ran jak śliwy. Czereśnie stawiają jednak dodatkowe wyzwanie. Rosną bardzo szybko i bardzo wysoko. Czereśnia pozostawiona naturalnemu wzrostowi wyda wszystkie owoce na samej górze, gdzie nie będziesz mógł ich dosięgnąć. Dlatego w przypadku czereśni zimowe przycinanie skupia się na utrzymaniu niskiego wzrostu poprzez skracanie głównych przewodników każdego roku, aby utrzymać wysokość około 12 do 15 stóp. Należy również przerzedzać gałęzie boczne, aby wpuścić światło do wnętrza drzewa, ponieważ czereśnie potrzebują dobrej cyrkulacji powietrza, aby zapobiec chorobom grzybowym. Drzewo numer 5 to brzoskwinia. I brzoskwinie są najbardziej delikatne z 7 drzew, które dzisiaj omawiamy. Są podatne na chorobę zwaną kędzierzawością liści brzoskwini i wymagają staranniejszego przycinania niż jabłonie czy grusze. Ale nagrodą za tę dodatkową opiekę jest to, że dobrze przycięta brzoskwinia może dać ogromny plon owoców. Kluczem u brzoskwiń jest przycinanie ich w kształt otwartej korony pucharowej zamiast piramidy, ponieważ brzoskwinie potrzebują maksimum słońca na każdej gałęzi, aby odpowiednio dojrzeć. Usuwasz więc całkowicie przewodnik centralny i zachęcasz 3 lub 4 główne konary szkieletowe do rozrastania się na zewnątrz, a następnie każdej zimy przycinasz pędy boczne do około 6 cali, aby pobudzić tworzenie krótkopędów owoconośnych. Drzewo numer 6 to morela.
Morele przycina się bardzo podobnie do brzoskwiń, stosując ten sam kształt otwartej korony pucharowej i tak samo skupiając się na maksymalizacji światła. Ale morele są jeszcze bardziej wrażliwe na zimno niż brzoskwinie. Musisz więc być bardzo ostrożny z terminem przycinania. Chcesz poczekać do późnej zimy, kiedy najgorsze mrozy miną, ale zanim pąki zaczną pęcznieć. W przypadku moreli musisz również agresywnie usuwać wszelkie gałęzie wykazujące oznaki choroby, ponieważ morele są podatne na raka bakteryjnego, który może bardzo szybko zabić drzewo, jeśli nie zostanie opanowany. Drzewo numer 7 to pigwa. Pigwy należą do rodziny różowatych, tak jak jabłonie i grusze, i są przycinane tą samą metodą piramidalnego szkieletu. Ale pigwy są znacznie mniej silne niż jabłonie czy grusze, co oznacza, że wymagają bardzo lekkiego cięcia. W rzeczywistości u pigwy usuwa się głównie martwe lub chore drewno i wykonuje niewielkie formowanie, aby utrzymać kształt piramidy. Unikasz silnego cięcia, ponieważ pigwy rodzą owoce na końcach przyrostów z poprzedniego roku. Jeśli więc przytniesz gałęzie zbyt mocno, usuniesz całe drewno owoconośne i nie otrzymasz zbiorów. Dlatego właśnie musisz przycinać w styczniu, ponieważ te 7 drzew owocowych – jabłoń, grusza, śliwa, czereśnia, brzoskwinia, morela i pigwa – są w stanie uśpienia późną zimą. Gdy drzewo śpi, może znieść stres przycinania bez utraty energii. Jeśli poczekasz do wiosny, gdy pąki zaczną pęcznieć, odetniesz drewno owoconośne i stracisz zbiory. A jeśli przytniesz jesienią lub wczesną zimą, gdy jest zbyt zimno, rany się nie zagoją i ryzykujesz chorobę lub śmierć gałęzi. Zatem styczeń to okno czasowe. Jeśli je przegapisz, musisz czekać kolejny rok. A teraz część, która potraja twoje zbiory. To jest to, co Seymour nazywa nauką o przycinaniu, czyli zrozumienie różnicy między cięciem zimowym a letnim i używanie obu do kontrolowania dystrybucji energii w drzewie. Cięcie zimowe wykonuje się późną zimą, gdy drzewo śpi, a celem jest uformowanie drzewa i usunięcie zbędnego drewna. Ale cięcie zimowe pobudza wzrost. Im mocniej przycinasz drzewo zimą, tym szybciej będzie ono rosło następnej wiosny, ponieważ usuwasz gałęzie, a drzewo reaguje wypuszczaniem nowych pędów, aby zastąpić to, co zostało utracone. Z drugiej strony, cięcie letnie wykonuje się późnym latem, zazwyczaj w pierwszym tygodniu sierpnia. Cel letniego przycinania jest zupełnie inny. Polega ono na skracaniu tegorocznych przyrostów. To powstrzymuje drzewo przed zbyt szybkim lub zbyt dużym wzrostem.
I przekierowuje energię drzewa na produkcję owoców zamiast drewna. Oto system, który zaleca Seymour. Późną zimą wykonujesz silne cięcie konstrukcyjne, aby ustalić kształt szkieletu i usunąć martwe lub chore drewno. Następnie późnym latem skracasz wszystkie przewodniki gałęzi do 6 cali, tnąc nad pąkami skierowanymi na zewnątrz. Skracasz pędy boczne wyrastające z przewodników do 3 cali i skracasz wszelkie pędy wyrastające z pędów bocznych do pierwszego cala. To właśnie cięcie letnie sprzyja wcześniejszemu owocowaniu. Jeśli będziesz robić to co roku w połączeniu z cięciem zimowym, zobaczysz dramatyczny wzrost plonów. Seymour mówi, że gdy drzewo osiągnie dorosły rozmiar, co zazwyczaj zajmuje około 4 lat dla standardowych drzew, powinieneś ograniczyć cięcie zimowe do minimum. Przez minimum rozumiem zaledwie 2 lub 3 cięcia strukturalne rocznie, aby usunąć martwe drewno lub gałęzie, które się krzyżują lub ocierają. Ponieważ dojrzałe drzewo, które jest silnie przycinane zimą, włoży całą swoją energię we wzrost i nie będzie produkować owoców. Schemat jest więc następujący. Silne cięcie zimowe przez pierwsze 4 lata, aby ustalić szkielet, a następnie lekkie cięcie zimowe plus agresywne cięcie letnie przez resztę życia, aby zmaksymalizować produkcję owoców. Oto dlaczego to działa. Wyobraź sobie energię drzewa jak wodę płynącą przez rury. Drzewo owocowe ma ograniczoną ilość energii z fotosyntezy w liściach. Musi zdecydować, jak podzielić tę energię między 3 konkurujące potrzeby. Wzrost, czyli tworzenie nowego drewna, utrzymanie, czyli zachowanie istniejącej struktury przy życiu oraz reprodukcję, czyli tworzenie owoców. W naturze drzewo zawsze będzie przedkładać wzrost i utrzymanie nad reprodukcję, ponieważ ewolucyjnym celem drzewa jest stać się jak największym, aby walczyć o światło i żyć jak najdłużej. Ale twój cel jako ogrodnika jest odwrotny. Chcesz, aby drzewo pozostało małe i łatwe w obsłudze i chcesz, aby wkładało maksymalną energię w produkcję owoców. Zimowe przycinanie usuwa gałęzie, co sygnalizuje drzewu, że musi wyhodować więcej drewna, aby zastąpić stratę. Reaguje więc wypuszczaniem silnych nowych pędów wiosną. Pędy te to głównie wzrost wegetatywny, nie rodzą owoców, po prostu tworzą więcej drewna. Ale cięcie letnie jest inne. Wykonuje się je po tym, jak drzewo wypuściło już nowe przyrosty na dany rok. Kiedy skracasz te pędy późnym latem, drzewo nie może zareagować dalszym wzrostem, ponieważ sezon wegetacyjny dobiega końca. Zamiast tego drzewo przekierowuje tę energię na tworzenie krótkopędów owoconośnych, czyli krótkich, krępych gałązek, które wytwarzają kwiaty i owoce.
W ten sposób potrajasz swoje zbiory. Używasz cięcia zimowego, aby uformować drzewo i usunąć zbędne drewno, a cięcia letniego, aby zmusić drzewo do wytwarzania krótkopędów owoconośnych zamiast wzrostu wegetatywnego. Dlatego właśnie Seymour mówi, że przycinanie drzew owocowych to nauka sama w sobie, ponieważ nie tniesz gałęzi przypadkowo. Manipulujesz biologią drzewa, aby osiągnąć konkretny cel. Czas jest krytyczny. Jeśli przytniesz zbyt wcześnie zimą, gdy temperatura spadnie poniżej 20 stopni Fahrenheita, ryzykujesz śmierć drzewa. Jeśli przytniesz zbyt późno wiosną, gdy pąki zaczną pęcznieć, usuniesz pędy owoconośne i nie otrzymasz zbiorów. A jeśli całkowicie pominiesz letnie cięcie, drzewo włoży całą energię we wzrost i skończysz z gigantycznym drzewem z bardzo małą ilością owoców. Drugą rzeczą, która potraja twoje zbiory, jest kształt szkieletu. To coś, co Seymour podkreśla w całej swojej książce. Tradycyjna korona pucharowa, którą zaleca większość starych poradników, nie jest najlepszym kształtem dla przydomowych drzew owocowych, ponieważ długie rozłożyste gałęzie pucharu są podatne na wyłamywanie pod ciężarem owoców. Kiedy gałąź się łamie, tracisz nie tylko tegoroczny plon, ale także krótkopędy owoconośne, które dawałyby owoce przez lata. Dlatego Seymour zaleca kształt piramidy lub wrzeciona, który ma krótkie gałęzie, znacznie silniejsze i mniej podatne na złamania. Kształt piramidy pozwala również światłu docierać do wszystkich części drzewa, co poprawia jakość owoców i ogranicza choroby. Przejdźmy do praktycznego systemu. W styczniu lub lutym, gdy temperatura jest powyżej 7 stopni Celsjusza, a drzewo wciąż śpi, bierzesz piłę ogrodniczą oraz sekator i zaczynasz od jabłoni, wycinasz całe martwe drewno i wszystkie gałęzie skierowane do wnętrza drzewa gładko przy pniu. Następnie robisz krok w tył, patrzysz na szkielet i identyfikujesz 3 lub 4 główne przewodniki, które tworzą strukturę drzewa. Przycinasz każdy przewodnik nad pąkiem skierowanym na zewnątrz, aby stworzyć kształt piramidy. Upewniasz się, że każde cięcie wykonane jest ćwierć cala nad pąkiem i zamalowujesz rany, jeśli pracujesz z owocami pestkowymi, takimi jak śliwy, czereśnie, brzoskwinie czy morele. Następnie przechodzisz do gruszy i robisz dokładnie to samo. Potem śliwa, czereśnia, brzoskwinia, morela i pigwa. Cały proces zajmuje może 2 godziny, jeśli masz wszystkie 7 drzew. Robisz to w każdy styczeń przez pierwsze 4 lata, aby ustalić szkielet. Potem, w 5. roku, przechodzisz na bardzo lekkie cięcie zimowe. Usuwasz tylko martwe drewno i ewentualnie skracasz kilka gałęzi, które stają się zbyt długie.
Kontrolę nad energią drzewa powierzasz cięciu letniemu. Następnie w sierpniu, w pierwszym tygodniu sierpnia, wracasz do każdego drzewa i skracasz wszystkie przewodniki gałęzi do 6 cali, pędy boczne do 3 cali, a przyrosty z pędów bocznych do 1 cala. Robisz to w każdy sierpień przez resztę życia drzewa. To system, który Seymour stosował w swoim gospodarstwie w Anglii i który tysiące samowystarczalnych ogrodników wykorzystało, by zamienić zwykłe przydomowe drzewa owocowe w wysoce wydajne systemy. Rezultat jest taki, że w roku piątym, po ustaleniu szkieletu i przejściu na system letniego przycinania, twoja jabłoń, która w drugim roku dawała 20 funtów owoców, teraz daje ich 60. Twoja grusza przeskoczyła z 15 funtów na 45 funtów. Twoja śliwa z 10 funtów na 30 funtów. Wyobraź sobie to drzewo za 5 lat. Szkielet jest mocny, gałęzie są obciążone owocami, a ty zbierasz jabłka z ziemi zamiast wspinać się po drabinie, by dosięgnąć gałęzi na wysokości 30 stóp. To nie przesada. To właśnie się dzieje, gdy rozumiesz biologię rozdziału energii w drzewie owocowym i stosujesz cięcie zimowe oraz letnie razem, aby przekierować tę energię z produkcji drewna na produkcję owoców. Dlatego tytuł tego filmu mówi, że potroisz swoje zbiory, bo dokładnie tak się dzieje. Przycinanie to coroczna praktyka. Przycinasz każdej zimy i każdego lata. Robisz to przez całe życie drzewa, ponieważ drzewo owocowe pozostawione samemu sobie zawsze powróci do swojego naturalnego wzorca wzrostu, czyli tworzenia drewna i rywalizacji o światło. Twoim zadaniem jako ogrodnika jest ciągłe przekierowywanie tej energii na produkcję owoców. Czas ma znaczenie. Jedynym momentem na silne cięcie strukturalne jest późna zima, gdy temperatura jest powyżej 7 stopni Celsjusza, a drzewo wciąż śpi. A jedynym momentem na cięcie letnie jest późne lato, pierwszy tydzień sierpnia. Jeśli będziesz trzymać się tych terminów, zobaczysz dramatyczny wzrost plonów. Cały system w jednym zdaniu. Kształtuj zimą, wymuszaj owoce latem. 7 drzew owocowych: jabłoń, grusza, śliwa, czereśnia, brzoskwinia, morela, pigwa. Cięcie zimowe w styczniu lub lutym, aby ustalić piramidalny szkielet i usunąć martwe drewno. Cięcie letnie w sierpniu, aby skrócić tegoroczne przyrosty i pobudzić tworzenie krótkopędów owoconośnych. Silne cięcie zimowe przez pierwsze 4 lata, a następnie lekkie cięcie zimowe plus agresywne cięcie letnie przez resztę życia drzewa. Efektem jest potrojenie zbiorów. Przechodzisz z 20 funtów jabłek do 60 funtów, z 15 funtów gruszek do 45 funtów, z 10 funtów śliwek do 30 funtów.
Robisz to bez kupowania nawozów, oprysków czy specjalistycznego sprzętu. Robisz to po prostu rozumiejąc biologię dystrybucji energii w drzewie i używając przycinania do przekierowania tej energii z drewna w owoce. Tego uczył John Seymour. Tego używały tysiące samowystarczalnych ogrodników w Anglii, by przez dekady karmić swoje rodziny. Możesz zacząć robić to już w styczniu. Do przyszłego lata zobaczysz różnicę. Twoje drzewa będą zdrowsze. Łatwiej będzie zbierać z nich owoce. Będą rodzić 2 lub 3 razy więcej owoców niż wcześniej. Owoce te będą lepszej jakości, ponieważ drzewo wkłada energię w mniejszą liczbę większych owoców, zamiast w mnóstwo małych owoców rozrzuconych na przerośniętych gałęziach. Kształtuj zimą, wymuszaj owoce latem. Tak właśnie zamieniasz przydomowe drzewo owocowe z rośliny dekoracyjnej w poważny system produkcji żywności. I oto, czego większość ludzi nie rozumie. Drzewo, które jest dobrze przycięte, nie potrzebuje ciebie każdego roku. Produkuje samo, pozostaje zdrowe, dźwiga owoce bez łamania się. Ale drzewo źle przycięte lub nigdy nie przycinane będzie cię karać wiecznie. Urośnie zbyt duże, będzie rodzić zbyt mało. W końcu rozłupie się pod własnym ciężarem i stracisz dekady potencjalnych zbiorów podczas jednej zimowej burzy. Nie przycinasz tylko dla przyszłego lata, budujesz dziedzictwo. Tworzysz drzewo, które będzie karmić twoją rodzinę przez 30 lat, które przeżyje ciebie, które będzie rodzić owoce dla twoich dzieci i wnuków. Różnica między drzewem, które to robi, a drzewem, które staje się opałem po 5 latach, polega na tym, co robisz w styczniu i co robisz w sierpniu każdego roku przez całe życie drzewa. Jeśli ten przewodnik zmienił sposób, w jaki patrzysz na drzewa owocowe w swoim ogrodzie, zasubskrybuj kanał i polub film. Odkrywamy kluczowe umiejętności i historie, które zostały niemal zapomniane. Zasadź przyszłość. Kolejne zbiory wiedzy zostaną udostępnione już wkrótce.